Spróbujmy pograć. <clears throat> Zobaczymy, co się wydarzy. Na razie dwa buildy mam, po jednym na każdą frakcję. Znaczy Vanguard na Vanguard, czyli V V V. I Vanguardami na Infernale. To już potężnie. O wow, Vanguard ma tylko trzydzieści pięć, trzydzieści trzy procent win ratio. No Infernale Imba są podobno. Ale my jesteśmy męczennikami, jak Terranie w StarCrafcie dwa. <laughs> Telly Andrew. Dobra. Wszystko działa, wszystko działa. O, kulturalnie nawet. No dobrze. Nie wiem, czy ta mniejsza minimapa mi się podoba, szczerze mówiąc. Tak na razie ciężko powiedzieć. To wolę jednak większą. <laughs> Tylko że wtedy interfejs na dole będzie większy, no i to jest ten problem. Aha, Iron Voltic Enclave. No to zwyczajne otwarcie z tego, co pamiętamy. Jak się czają wszyscy. Może za szybko minimalnie nimi pobiegłem. A, minimalnie za szybko.
Our forces are under attack.
Following.
Not enough Luminite.
Relocation commencing. Still here. It's going up. Yes? Ready. Transiting now.
Not enough Luminite.
Na razie mam wersję z tymi robotnikami taką swoją.
Not enough Luminite.
Zobaczymy, jak to będzie się układać. A, ja powinienem zrobić...
Your directive.
Aha, no to wieżyczka dopiero zaraz będzie.
Our forces are under attack.
At your disposal.
Not enough Luminite.
Moving out.
Unable to build there. Not enough Luminite.
W sumie to on może po prostu robić tutaj jeszcze to od pleców wejście. Ale mały jest ten interfejs na dole.
Not enough Luminite.
Constructing. I'm here to assist.
Dobra, nie rozwala mi chyba drzewek.
How can I help? Locking in. Locking in.
O.
How can I help? Moving out. It's going up.
Not enough Luminite.
Coordinates locked. Yes? Bot activated.
Our forces are under attack.
This should be good. Awaiting further instructions. Plotting course. How can I help? How can I help? How
Not enough
No
can I help?
Luminite.
ciekawe, Cannon Rush.
Target acquired. Coordinates locked. Locking in. Transiting now. Extra hazard pay? Awaiting further instructions.
Our forces are under attack.
Awaiting further instructions. Transiting now.
Znaczy ja bez tych...
Relocation commencing. This should be good.
Our forces are under attack.
Awaiting further instructions. Bot activated. How can I help?
Not enough Luminite.
Co? Jak to mnie bije te miniony?
Weapons ready. Locking in.
I on pewnie jest mega do przodu teraz przez to, nie? Jakieś rasze z wieżyczkami, skandaliczne. Zobaczyłem się wyleczył z chęcią, ale pytanie, czy będzie na to czas w ogóle. No dobra, zobaczymy. To może już bez tego. To bym sprzedał chyba.
Yes? At your disposal. Plotting course. Confirmed. Moving now.
Our forces are under attack.
Sure.
Luminite.
Boot up complete.
A on dalej mnie atakuje tego jednego konkretnego. O Boże, jak go stracę. Jak kiedyś to inaczej działało. Halo, co? <laughs> Dwa? Dwa lancery straciłem? To się wyleczyłem, nieźle. No. Skillowo było.
Reporting for work.
Bardzo skillowo.
At your disposal.
Not enough Luminite.
Czysty skill, można by powiedzieć. Jeleń jest za silny, panie. Nie można go nawet pięcioma lancerami normalnie rozwalić szybko. <laughs>
I'm here to assist.
Ja powinienem zrobić chyba... Dobra, to może zaraz. Ten ma dopiero drugą bazę stawia? A, to znaczy, że go chyba to dużo kosztowało jednak. No to może jednak jestem do przodu. O! To jednak nie jest tak źle, jak myślałem, że jest.
Still here. Reporting for work.
Our forces are under attack.
What you got? I'm here. Relocating. Boot up complete. It's go time. Robot engaged.
Dobra.
Placing structure. My blade is ready. Your directive. Still here. Constructing. Relocating.
Not enough Luminite.
Who shall I
Invalid location.
At your disposal. Placing structure.
Dobra.
Bot activated.
Insufficient supply.
Oho, klasyczny supply block.
Confirmed. Moving now. Constructing. Moving out.
Weź to wszystko blokuje. Ja zapomniałem po trzeciej bazie o <laughs> supply depocie.
Insufficient supply.
Piękna blokada. Dobra, leci ulepszenie do lancerów. Zaraz go zjemy jakąś masą chyba, nie? Teoretycznie wydaje mi się, że też mógłbym zaekspować w miarę szybko. Aha, ten nie wrócił do wydobycia, fajnie.
Ready to work. Constructing.
Insufficient supply.
At your disposal.
Ten supply.
Constructing.
Bez charge'a, okej, okej.
I'm here to assist.
Insufficient supply.
Ready. Got it. Yes?
Dobra.
Boot up complete.
Dobrze to wygląda.
Constructing.
Trochę główną bazę, kurczę, trochę później ulepszę, bo mam w głowie, że bardziej się chyba opłaca najpierw wysaturować, ale czy to prawda? No i tak i nie, pewnie. Dobra, dawaj tych egzo.
Not enough luminite.
W sumie trochę zwiadu by się przydało, ale to może ten z nieba zwiad będzie.
Not enough luminite.
Ja nie wiem, czy ci egzo mają sens jakikolwiek teraz.
Extra hazard pay?
Mają być dwa?
Moving out. Plotting course.
Jakiego orbitala? Nie no, orbitala robię, robię, spokojnie, spokojnie.
Transiting now.
<laughs> Działamy.
Move order received. Plotting course. Move order received. Constructing.
Dobra, medyki.
Not enough luminite.
I ulepszenie do nich też. Ile to jest? sto na sto, dobra.
Not enough luminite.
O. Buongiorno.
Not enough luminite. Our base is under attack.
Dobra, niech sobie niektóre biją tę bazę. To wszystko jedno, magmadonów nie ma. Aj, nie użyłem tego shielda, teraz użyłem.
Not enough luminite.
Ja to powinienem kajtować? Już nie wiem. O, co to jest?
Our base is under attack.
A to Infest był chyba z jego shrouda.
Insufficient supply.
No goes over.
Aha, ja medyczki mam, ale nie przyszłem nimi tutaj.
On the double. I'll get after him.
Our base is under attack.
Ready to work.
Dobra, anulujemy.
Insufficient supply.
Plotting course.
Not enough luminite.
Constructing. I'll sort him right out.
Powinienem się w niego wbijać? A, dobra. <laughs> Zawsze kajtujesz Lancer ma większy range ataku od Bruta. A, okej, okej. No bo tak właśnie miałem takie wrażenie, że chyba powinienem kajtować. <laughs> Takie przeczucie. No i miło. W dwunastej minucie z tym buildem jesteś w stanie mieć trzysta na trzysta. Znaczy no pod warunkiem, że nie takiego wczesnego yy, yy, ataku mi nie zrobi z tymi wieżyczkami, nie? To pewnie tak. Siema Fake It Now. Czy Inferno jest O P? No Infernale tak, tak, są dużo silniejsi aktualnie podobno od Vanguardów, no ale to taka wersja gry. Siema Sochi, siema wszystkim, cześć Raszu. Siema Switos, witamy. Nie no, jeden orbital chyba zazwyczaj się gra, no. Tak jak w StarCrafcie, chociaż może będą powody, żeby robić więcej, kto wie. Ale ta energia na górze to chyba nie rośnie na pod wpływem orbitali, tylko tak sobie chyba po prostu. W sumie nie wiem, od czego to jest zależne jeszcze. Snockstar przychodzić na Stormgate'a, spoko. <laughs> Wierzę w te słowa. Jeleń jest level czwarty, tam na kampie jak my. Ahead dwadzieścia lat świetlnych. Właśnie byłem zaskoczony, że jesteśmy tak do przodu. Myślałem, że jestem bardzo w plecy po tym początku. Tak miałem zawsze w głowie, że o, pewnie zrobił sobie miliard robotników z tyłu, z tyłu już ma ekspansję i w ogóle co do na kiju, nie? Czyli chciał nam zrobić takiego cannon rusha trochę. Cześć prawniczka, witamy.
Dobra, siema wszystkim, cześć Bozwi, cześć, cześć. Używam autohotkeyów? Nie, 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 aktualnie nie. Siema Dragon. Jak to dodajesz, gdy są magmadony? To wcześniej nie powinienem robić w ogóle? Tak, to lancer, takie pojedyncze. Aha, czyli jak nie ma magmadonów, to nie robić w ogóle egzo? Ale to chyba jest taka masa krytyczna tych lancerów, że, że już więcej to chyba nie ma dużego sensu. A, wcześniej lancer wszystko niszczy, okej, okej. No dobra, dobra, dobra. Czyli bardziej robić me, te medtechy, te medyczki niż, e, niż egzo na pewno. No dobra, dobra, czyli lancery i te. O, to niechcący. No, może trochę chcący. Dobra, zabawa, bawimy się. No tak późno tego pieska wysłał. O, on też robi taką barykadę. Chyba.
Awaiting further instructions. Boot up complete.
A jak nie mogę mu tego robotnika atakować? No właśnie.
Our forces are
Awaiting further instructions.
Ja to zawsze taki pacyfista.
under attack.
Placing structure. Ready.
Our forces are under attack.
Ten co się uczepił mi tego pieska.
Coordinates locked. How can I help? Locking in.
Our forces are under attack.
Locking in.
No nawet nie mam bloka. Ej, to w sumie tak szczerze mówiąc to nie wiem do końca co teraz jak żyć.
Still here. Target acquired.
<laughs> Normalnie grali pieski, halo. Nie no, pewnie ekspansja. Okej, on sobie też lancera jednego czy dwa zrobi pewnie i tyle.
Ready to work.
To ale on ma w sumie daleki zasięg tym lancerem, tak sobie myślę, że to nie będzie taka byle jaka batalia.
Still here. Transiting now. Still here.
Dobra, dawaj cztery.
Relocation commencing.
Our forces are under attack.
O, straciłem.
How can I help?
Not enough
No trudno bywa.
It's going up.
Luminite. Not enough Luminite.
Yes?
This should be good. Move order received.
Our forces are under attack.
Yes, Commander. Going. For the homeland.
Not enough Luminite. Our forces are under attack.
Orders. Lance out. Ready. It's killing time. Going. I'm off. What's next? On their six.
Też w sumie bez tego.
My soul is ready.
Bez tego patentu ciężko będzie walczyć tutaj niestety.
Your directive.
Ready. Headed there now. Orders. Ready or not.
Got it.
No w sumie jest git.
Yes?
Ready or not. Heading there. It's go time. I'm off.
Może jak one się wolno biją.
Headed there now.
Ready. Got it.
Ej, na Vanguarda to normalnie sobie robić te? Bo w sumie nie wiem, jaką <laughs> technologię do końca jeszcze. Pomysł na grę jakby jest nie ten. Siema, Lekarz Twitch, witam mocno.
My soul is ready. Will follow. Headed there now.
Czy gram orkami? A. Też nie, to w sumie teraz tracę czas teoretycznie. Dobra, teraz zrobimy trzy raksy pewnie.
How can I help? Constructing.
Not enough Luminite. Not enough Luminite. Luminite.
Zero Space'a będzie się grać? Nie, nie, nie. Zero Space na razie sobie czekam.
Not enough Luminite.
Ja nie wiem, czy to dobrze, że tak gram, bo może jednak lepiej byłoby zrobić tę trzecią bazę i się bronić, bo przecież obrona jest tutaj imba z tymi turetami, nie? E, a tutaj co się stało z tymi raksami? Aha, bo ja ich nie anulowałem chyba. To też w sumie było głupie, że je anulowałem, ale dobra.
Your directive. It's going up.
Trudno.
Boot up complete.
Not enough Luminite.
Your directive. Constructing. Ready.
Battle awaits.
O, coś idzie.
Time's wasting. Orders.
Not enough Luminite.
Time's wasting. Striking out.
On pewnie kampę sobie robi.
Yes, Commander.
Not Enough Luminite.
Ale my wiemy, że to jest dla amatorów.
Not enough Luminite.
Już wiem, czemu wygrywasz kilka gier na początku, trafiasz na świeżych graczy, którym gra się crashuje easy win. <laughs> Możliwe, że tak było. Jest taka szansa. Nie wiem, lancerów chyba ulepszę najpierw.
Not enough Luminite.
Mam dylemat, czy egzo, czy lancerów. W sumie to chyba też możliwe, że zależy od tego, kto ma o, przewagę.
Not enough Luminite.
A to też może w powietrze atakować? Nie, to nie może w powietrze atakować, jak jest lancer w środku.
Not enough Luminite. Not enough Luminite.
Kurczę, no już nie wiem, czy ekspować, czy nie ekspować. No jak żyć dosłownie, jak żyć, panie inżynierze.
Here goes nothing.
Gunner here.
Transiting now. Move order received. Reporting for work. Move order received.
Not enough Luminite.
Constructing.
Double time. What's the sitch?
Not enough Luminite.
Ale to zasuwa ta ekspansja, jak ona się szybko robi, coś pięknego.
Talk to me. Sure thing.
Jakbyś na speedhacku jakimś grał.
What's the sitch? Ready for anything. It's on. Ready for anything. Talk to me.
Not enough Luminite.
Talk to me.
Czy kampy są użyteczne?
It's on.
Jeden rabin powie tak, a inny rabin powie nie
Not enough Luminite.
Robot engaged.
chyba.
Robot engaged.
Czy ciężko? No dobra, może, może zróbmy tak, jak jest.
Yes. Ready. Coordinates locked.
Tutaj sobie podejdziemy. Mamy pięć, sześć, siedem, cztery. No to jeszcze ze trzy sobie dodam.
Yes. Still here. Your directive. Constructing.
O dobra, cztery.
It's going up.
O dobra, może trzy.
Constructing.
Dobra, ulepszamy tę bazę, bo już trochę i tak to wolno robię. On już dawno ulepszył.
Not enough Luminite. Not enough Luminite.
Aha, med takie, med takie, że, że źle, że za późno, że za słabo.
Not enough Luminite.
Tam przegrałem pierwszą, nie grając ani jednej, what?
Ready. Still here. At your disposal.
Gunner here.
Dobra.
Insufficient supply.
Gunner here.
How can I help? At your disposal. Bot activate.
Mam nadzieję, że się nie zepsuje teraz wydobycie mi przez to.
Reporting for work.
Not enough Luminite.
At your disposal.
To była lekka przesada.
Plotting course.
Double time.
No ten mi skany jakieś tutaj wysyła wszędzie.
Not enough Luminite. Not enough Luminite.
Ulepszać te medyczki. Co ten nanoswarm mi da? No to mechaniczne, ale... Nie, to nie. Ej, a ten jest mechaniczny? Nie, biologiczny. Biologiczny. A, mechaniczny też jest medtech, to można wrogiego medtecha opłacałoby się rzucać te umiejętności.
Not enough Luminite.
O, siema. O, jak szybko się to zaczęło. Raksy mi rozwalił, co za bandyta.
Awaiting further instructions.
Taką mamy taką samą kompozycję. Dokładnie taką samą. Może jednak będę, będę trochę fokusować minimalnie.
This'll hurt a little.
Miazga, miazga.
Our forces are under attack.
On tutaj ma S T V, żeby, nie wiem, bo z osady sobie to chciał zbudować, co on sobie myśli? <laughs> Co to, co to ma być, ty? Ja mam przejść w końcu tych raksów teraz? Dobra, to jedne rozwalił.
Not enough Luminite.
Ready.
Ready.
Not enough Luminite.
Lampę robić? Dobra, to zrobimy, jak mówisz, że liczy się mobilność, zrobimy to ulepszenie do medtechów, żeby jeszcze technologicznie wyjść naprzód.
Not enough Luminite.
Skoro i tak jesteśmy potężniejsi. Ciekawe, czy on ma tutaj bazę, nie? W ogóle to robi się jakieś lepsze jednostki <laughs> tą frakcją? Jakieś sentinele, nie wiem.
Not enough Luminite.
Dobra, jest osiem. Ej, co jest? Nie ma ekspansji? Amatorzy, wszędzie amatorzy, no. Tutaj w ogóle słabo też, że tureta nie miałem, ale dobra, już teraz tego raczej w tym miejscu akurat nie potrzebuję.
Not enough Luminite.
Atlasy z Medivakiem się robi. O, tu jest Atlas właśnie. Siema. <laughs> I po Atlasie. Kurde, trochę mnie biją te jego lancery.
Out, coming through. Who can I help? I'll sort 'em right out.
Sure thing. I aim to please.
Look out, coming through.
On nie widzi, że przegrywa?
Not enough Luminite.
Fast as I can. Fast as I can. Off I go.
Siema Forte, witam. O co czy są ulepszenia do ataku pancerza? No właśnie tutaj nie ma, są takie inne, nie? Dla, na przykład dla Lancera jest jakieś tam, że jeżeli jest atakowany, to chyba jest i szybszy, i chyba coś tam jeszcze. Być może damage reduction też. Mięciutko. Czy ci healerzy potrafią e, atakować? Tak, tak, skrzeczący, skrzeczący kwiczol, potwierdzam. Święty, siema. Mówi, że mechanicznie wygląda w porządku, ale ten setting... Detale brakuje mięsa. Pretty Flowers, siema. No nieźle. Cześć Zmurakuku, witamy. Na Steamie tak, można sobie pobrać, pograć Stormgate, jak ktoś ma ochotę. No spoko takie gierki, solo. jeden jeden.